Poezja jest moją pasją, która chyba nieustannie konkuruje z muzyką. Swoje wiersze po raz pierwszy opublikowałam na łamach Poetyki wirtualnie i był to rok 2014. Rok później ujawniłam się jako poetka przed lokalną publicznością tomikiem Przędza życia. Wydałam go w nakładzie lokalnym pod szyldem Klubu Młodych Twórców, który prowadziłam w czwartym LO, oczywiście promując tam przede wszystkim uzdolnioną artystycznie młodzież. Wiele moich wierszy wybrzmiało również w klubie Kamena, który prowadziłam przez wiele lat w Łukowskim Ośrodku Kultury, zapraszając na spotkania twórców z różnych dziedzin sztuki, oczywiście także promując ich twórczość. No cóż, 10 lat mojej działalności twórczej. 10 tomików, w tym publikacje indywidualne i zbiorowe. Jubileuszowa dekada mojej poezji to chyba prolog, tak mi się wydaje, do kolejnego etapu mojej działalności twórczej. Właśnie wtedy zaproszono mnie na 30. Ciechanowską Jesień Poezji. Skorzystałam z zaproszenia. Poznałam tam wspaniałych ludzi, fenomenalnych ludzi kultury, sztuki, autorów, naukowców. I doczekałam się wreszcie pierwszej recenzji profesjonalnej mojej poezji. Pozwolę sobie zacytować teraz kilka tych słów. Wiersze pani Zofii wywierają bardzo pozytywne wrażenie. Niebanalna tematyka, lapidarność stylu, trafna organizacja wersyfikacyjna, dyskretność wzruszenia. To są cechy, które chętnie czytelnik afirmuje. Z biogramu wynika, że pani Kamola ma indywidualny dorobek książkowy. Dorobek ten daje podstawy do starania się o członkostwo w Związku Literatów na Mazowszu. Tak napisał i zarekomendował mnie pan Bogusław Dopart, polski literaturoznawca, teoretyk i historyk literatury, profesor Uniwersytetu Jagiellońskiego. Podpisano Kraków 3 listopada 2025 roku. Zatem czekam na pomyślną kwalifikację.
Jestem fanką poezji Wisławy Szymborskiej. Jest mistrzynią, no oczywiście noblistką. Fascynuje mnie ta jej subtelna, wysublimowana metafora, ale i wysublimowana ironia, którą operuje. I w zasadzie, bez urazy dla twórców, nie lubię wierszy, w których dominuje przede wszystkim proza, proza i jeszcze raz proza i egzaltacja autora. Staram się od tego uciekać. Szukam czegoś ponadto. Zacytuję teraz słowa swoje socjodozownika, który wydałam w 2016 roku. To jest bardzo awangardowy tomik. Ktoś w blogu swoim napisał: to jest poezja XXI wieku. Bardzo mnie to ucieszyło. Ubrałam życie w metaforę. W aktach alegorii i konceptu, niczym w futuresce, trąci paradoksem. Z ekspresją i w impresji została poetka w swoim dylemacie twórczym.